Park dinozaurów w Łebie.
Nie nagrywaj mnie, bo ja...
Ma mali pożarci.
Ale fajnie, e, ale dziwnie tak.
Te same dżemki jeszcze zrobimy. Bo tutaj chyba te bilety, nie?
Dzisiaj w parku dinozaurów.
Ja zrobiłem tym, tym i tym trollowy. O! Ty grubo! O! Jakie to jest stworzone! O nie, sali tyle.
Olek, co to za stworzenie?
Nie wiem.
Nie wiesz.
Nie wiem, chyba ja. Co to? No ja, nie? Nie, bo my tu już jesteśmy. Mówię, jak coś, to damy ci znać, jak będziemy tam do...
Duży krokodyl! Tato, są, czy takie krokodyle były w takich sasach?
No chyba takie były, co?
Takie wle... A co to są?
Jakie szyje?
Co to jest? Tak.
Co to jest?
Ja nie wiem.
Dzikusy.
Ło, a co to są za te?
Pomału.
Mastodon zaur.
Bo wpadnie to do,
To idziemy dalej.
do tego dinozaura.
Ale wielki! Ty, ty! Ale jakie zęby, jaki pis! A co to? A co to?
Mega tunel.
Tunel, tunelem idzie mega!
Nie, no nie, no ja muszę taki zrobić do mojej bazy. Jaki fajny.
No teraz to les.
Wychodzimy z tunelu i co jest?
No dobra. No na serio, ja.
Matko Święta. <laughs> O.
O, Mama!
Szymon!
No. Jak fajnie.
Co to za lęka?
Tak.
Ale teraz patrzę! Wow! Ej, ej, na pewno to tego ty... To są...
T-Rex jest, Oluś.
O! Lasy!
No?
Ale jakby to koło zostało klęsić. Tak szybko.
To byś tam wypadli, co?
Nie. Nie, to było
Nie?
Albo to było dwa razy. To by fajne.
Ale.
Do przejścia.
Bar hobbitów nawet tam jest.
Kobietów?
No, na tym samym.
Mamo, idziemy!
Na tym końcu.
Kobietów!
O, B, B, I.
A on się w ogóle rusza?
No, bo nie za kratami.
Szablasta zębny.
Nie widzisz?
No plastik! Żelazkinowa. On chyba ma ten. Matko Święta!
Co?
Widzisz to?
Wagner utknął i... Wagner utknął i one, one żyli bardzo dawno temu.
Zobacz, Olek.
One żyły bardzo dawno temu. Ja sobie trochę...
Gdzie? Tu.
No, one znoszą na drzewach lala dlatego, żeby...
Nie! A można jechać tutaj?
One są za duże.
Mm.
I, i nie mogą się za bardzo schylać.
Olek, nie idź, bo wpadniesz.
Tylko do wasi.
<laughs> Ja myślałem, że chciałeś złapać.
Tak. Patrz, jaka północna, a tu południowa. Teraz Polska. Tu jest Afryka, tam gdzieś daleko Polska. Taka malutka Polska.
Sorry.
Co? Czekasz! Czekaj!
Dobra, czekamy.
Zrób se!
Ale fajny.
Tak. Zrób teraz!
To ty go, Olek, ujeżdżasz?
Ulecę tylko od tego!
<laughs>
Na radę! E. Można? Ałala! Ugryz! Ała! Ło!
Ej, gosh!
To! Stop! Tu ma kot.
Tata, tam jest babcia z dziadkiem. Ej, a tu chyba można kolejką. Ej, to by było fajne.
Można nam wchodzić? Można wejść? Kogo? Stop! Stop!
Szkoda, że nie ma.
Walczo!
Ale duży.
I, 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 i.
Ale duży. Ja pierdolę, wyjeżdżam.
Tam psy i całe coś zjedzone. I jeszcze tam.
To jest meteoryt. Tutaj. O, ten meteoryt zabił je.
O. A, no właśnie, to chyba pokazuje tylko meteoryt. Meteor. To co ja chcę. Telefon nawet.
Ale patrz, tu nawet są.
O, jaki słodki królik.
Nie idź tam!
To są króliki. Łuski.
B!
No, ty, zobacz, jakie ten ma rogi zaokrąglone.
B! B!
Ty się patrzy.
Ledewym.
Ale fajny.
Ale...
To jest alpaka?
Można podgłaskać?
Jakie fajne, słodziutkie. Tam dalej sarenki.
Ale jak one mówią?
Ale jaka...
Śmierdzi.
No.
O, sarna!
Daniele, Olek. Olek, co to za zebu, bydło domowe?
Tu jest, tu masz lamę.
No krowy!
Krowy. Patrz, wlazły do tego i śpią.
Ty! Sprą! To lelanek, to co one robią?
Zobacz, tu jest lama. Uwaga, bo napluje.
Ona plurę?
Jo.
Ona pluje.
No.
Uważaj!
Napluje.
Uważaj! Fuj! <laughs> Uwaga, bo was opluje. <laughs> Nie, uważaj!
Oj, nie patrz.
Nie rób. Nie rób, nie. Nie rób ta.
Jaka milka.
Uwaga. Uwaga.
Nie, nie, ja się boję, nie.
Ale to było takie lalko i to było jakby takie sezene. Idziemy tu. Tata!
Spokojnie.
Julka, tam są żółwie i inne tam. Tyś to...
Zobacz, jaki tu jest żółw. Z jakim nosem.
Nie właź tam.
Taki trochę zgrozy. Pamiętasz tego kambolu? No to przypomina.
Piranie.
Tata. Tylko wyglądają się niebiesko, jak są małe. Jaka mała!
Oj, Olek, jaki
Jaka Nie wiem. Jakby to tam... Tutaj, tam pod spodem. Mały rekin!
No, no.
Ej, nie łapać.
O nie. Nie mogę go sfotografować, bo straszny.
Ej, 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 Julka! To są węże.
Ja se sprawdzę, jo, ja se to sprawdzę i dam wam znać nowe co jak, nie?
Mhm.
To to są pirany?
Nie dotykaj.
Czemu?
Nie wolno.
Nie? No, to są pirany?
O, piranie.
Są... A to, a co to jest za liba?
Ten.
To to co to?
No, ona jest takie dziwne.
A co to jest za liba? A co to jest za liba? A co to jest za liba?
Skrzydlica.
Bo oni są tam właśnie, to Sea Park.
No,
Co?
Statek wikingów.
Mewa, chodź tu. Uuu, kaska.
Jedzie załoga. Zuzia! Zuzia! Z kim ty jechałaś? Paweł, weź tam Olek. Olek płynie w łodzi indiańskiej. <laughs> Już. Skończy i idziemy. Patrz, jak Olek opanował.